Rayforce, znany również jako Layer Section, znany również jako Galactic Attack, znany również jako Gunlock. Tak, ta gra serio dostała aż tyle nazw i każda ta nazwa służy czemuś innemu. Bo oto nareszcie, po tylu latach dane mi było zagrać w tą trylogię Rayz Arcade Chronology, gdzie znajduje się jedna z moich ulubionych gier tego typu i zdaniem wielu jedna z najlepszych gier w historii tego gatunku. Rayforce oraz dwie pozostałe Raystorm i Ray Crisis. O tych powiemy sobie w osobnym materiale. A tutaj dowiecie się, dlaczego aż tyle nazw ma ta gra oraz dlaczego jest jedną z najlepszych. Zapraszam. Zacznijmy od tych nieszczęsnych nazw, bo mamy ich aż cztery. Znacie inną grę, która miałaby aż tyle różnorodnych nazw? No to po kolei, bo mamy tu kolejność powstawania tych nazw. Gra debiutowała na salonach arcade jako Rayforce. No i tak też nazywa się operacja, jaką przeprowadzamy w tej grze, jak i ma to też, przynajmniej według mnie, odniesienie do tych promieni, jakie wysyłamy z naszego statku po namierzeniu celów. Ok, idziemy dalej. Layer Section. Tak nazywa się port na Sega Saturn w Japonii. Na tej płaszczyźnie już pojawił się konflikt interesów, więc Taito wolało nie ryzykować i zmienić nazwę na Layer Section. I nazwa ma tutaj też trochę sensu. Mamy warstwy, warstwę, na której gramy, warstwę, na której pod nami możemy namierzać i nieraz w grze doświadczymy też tej warstwy ponad nami, na którą wpływu nie mamy. Ok, ma sens. W europejskich salonach arcade gra zadebiutowała jako Gunlock. Tu ponownie możemy się doszukiwać sensu. Mamy w końcu w grze główną mechanikę dotyczącą namierzania za pomocą celowniczka znajdującego się przed nami. Natomiast już port na Sega Saturn w Europie i Ameryce otrzymał nazwę Galactic Attack. Generyczną nazwę, która mi bardziej sugerowałaby jakiś port Space Invaders, niżeli czegoś bardziej unikatowego. W ten oto sposób gra otrzymała cztery nazwy. Na szczęście sequeli nie dotknęło to aż tak bardzo. Przechodząc już do samej gry. W grze przeprowadzamy tytułową operację Rayforce, która ma za zadanie odbić planetę z rąk zbuntowanego komputera, który to zaczął produkować broń masowej zagłady, która zagraża nie tylko ludzkości, która pozostała w swoich ostatnich bastionach na Marsie, ale też dla innych form życia w galaktyce. I ta historia odgrywa kluczową rolę w prezentacji gry. Zwróćcie uwagę, że pomiędzy etapami nie ma przerywników. Znaczy są poniekąd przerywniki, takie animacji, które mają nas wprowadzić do następnego etapu, pokazać, co się dzieje.
Ale nie ma przerw. Mamy ciągłość naszej trasy. Dzięki temu Rayforce nadaje nam cel i widzimy, jak coraz bardziej się do niego zbliżamy. Jest to genialny zabieg narracyjny, który w prosty sposób i nieinwazyjny nadaje tej grze otoczki fabularnej w subtelny sposób, ale jakże znaczący dla odbioru samej gry. Główna mechanika Rayforce opiewa wokół wcześniej wspomnianego systemu namierzania za pomocą celowniczka, jaki porusza się razem z nami przed naszym myśliwcem. Jest to poniekąd rozwinięcie idei znanej wcześniej z serii Xevious, gdzie to nie mieliśmy namierzania, ale musieliśmy tak czy inaczej naszym celowniczkiem wymierzyć w obiekty znajdujące się na ziemi i w odpowiednim czasie wystrzelić bombę. Tu jest troszkę inaczej. Możemy namierzyć do 8 celów, w które następnie wystrzeliwujemy salwę laserów. Im więcej przeciwników namierzymy, tym więcej punktów otrzymujemy za każdego następnego namierzonego. Co jest tutaj też ważne, ten przeciwnik musi być wykończony i poniekąd mieścić się w naszej puli przeciwników, którzy wchodzą w ten mnożnik. Jeżeli jakiś przeciwnik wymaga do zniszczenia go więcej niż jednego uderzenia lasera, za niego nie ma mnożnika. Warto w takim wypadku grać w taki sposób, aby wykończyć nasze combo właśnie takim słabszym przeciwnikiem, za który otrzymamy pełen mnożnik punktów. Oznacza to, że w grze będziemy doszukiwać się kolejnych łańcuchów przeciwników, kolejnych ósemek i będziemy starać się, aby nie zginąć, ponieważ aby namierzyć tych 8 przeciwników, no nasz laser trzeba ulepszyć 2 razy, a stracenie życia oznacza obniżenie poziomu naszej głównej broni, jak i poziomu naszego lasera. Także pod tym względem trzeba się pilnować. A gra tego nie ułatwia nam w żaden sposób. Jeśli idzie nam dobrze, gra będzie skrupulatnie zwiększać nam poziom trudności. Jest to szczególnie zauważalne, jeżeli w tym samym etapie za chwilę stracimy życie. Pocisków jest widocznie mniej i są widocznie wolniejsze. Nawet przeciwników może być mniej. Niemniej jednak całość gry jest zrobiona tak, że możemy ją zrobić bez utraty życia spokojnie. Poziom trudności nie zwiększa się aż tak bardzo. Co też ciekawego zauważyłem w trakcie gry na dwie osoby, kiedy gramy w kooperacji, wówczas nasza pula celów do namierzenia z lasera skraca się o połowę. Oznacza to, że nie możemy już zaznaczyć w sumie 16 celów, nadal możemy w sumie 8. Także pod tym względem drugi gracz nam nie pomaga. Nie uzyskamy w ten sposób też szybciej punktów do bonusowego życia. W takim wypadku trzeba jednak też mocno ze sobą współpracować, ponieważ jeśli jeden gracz namierzy cel, ten drugi już go nie może.
Także jeżeli gracie w kooperacji, pilnujcie się ze swoim znajomym, bo możecie sobie naprzeszkadzać, a z początku dość łatwo jest zapomnieć o tym, żeby wystrzelić laser, kiedy już coś namierzymy. Szczególnie, że mamy teraz tylko 4 sloty do namierzenia. Jeśli natomiast chodzi o projekt poziomów, no to trzeba tutaj zwrócić na jedną rzecz uwagę. Taito nie mogło przesadzić, nawet jeżeli chodzi o ciągle rosnący poziom trudności, kiedy nie ginemy. Dlatego też, że nie mamy w tej grze bomb. Nie mamy przycisku awaryjnego, którym możemy sobie uratować dupę. Tym razem każdą część gry musimy umieć. Nie ma taryfy ulgowej, jeżeli o to chodzi. Z tego też powodu pociski tutaj rzadko kiedy osiągają prędkość krytyczną. Wysoki poziom trudności ma w szczególności wpływ na intensywność ostrzału przez przeciwników kamikadze. A niestety od szóstego poziomu w górę gra nie szczędzi nam ich. Jest ich naprawdę dużo i pomiędzy każdą sekcją znajdzie się dla nich miejsce i gra nam je wepchnie. A propos też szóstego poziomu. Tu chyba zastosowali najciekawsze elementy do torturowania graczy. Na początek otrzymamy mini-bossa, który to będzie nam podrzucał małe wieżyczki strzelające potrójnymi strzałami. Okej, warto go wykończyć jak najszybciej, ale też i nie, ponieważ jest to doskonała okazja, aby przetrzymać go jak najdłużej i aby uzyskać jak najwięcej punktów w tej sekcji. Bardzo ryzykowna sekcja. Zaraz po nim otrzymujemy też sekcję z latającymi czołgami, które są pomiędzy ścianami, które możemy zniszczyć, ale przeciwnicy też mogą je zniszczyć. Jest tu bardzo ciekawa dynamika. Możemy chwilowo zapobiec powstawaniu nowych ścian, ale też możemy się tymi ścianami wspomagać, chwilowo powstrzymując nalot tych latających czołgów. Są tutaj dwie różne szkoły, dwie różne strategie, każda działa. Od Was zależy, jak dobrze to wykonacie i którą preferujecie. Jeżeli chodzi też o świetny projekt poziomów, to zwróciłbym też uwagę, jak świetnie też są zrobieni bossowie. Każdego z nich możemy rozwalić część po części, a możemy skupić się też na zniszczeniu go jak najszybciej poprzez celowanie bezpośrednio w jego słaby punkt. Czwarty boss ma nawet alternatywny sposób zniszczenia go. Możemy go zniszczyć w tradycyjny sposób, niszcząc centralną część, a możemy też go zniszczyć po prostu rozwalając mu dwie nogi po jednej stronie, na których się trzyma. Jest to subtelny akcent, ale niesamowicie cieszy, że mamy drugi sposób. Muzyka w grze może nie jest tak bardzo z innego świata jak w przypadku serii Darius, Za to nadal jest niesamowita i klimatyczna. Dominują tutaj syntezatory i elektroniczne brzmienia. Całość ponownie idzie jedno za drugim. Nie mamy tutaj tego przerywnika podsumowującego w jakiś sposób poziom, więc każdy utwór idzie dalej, dopasowując się również do tego, co się dzieje na ekranie, doskonale wiedząc, kiedy ten poziom się zakończy, jaki klimat nam nadać. W szczególności uwielbiam utwór z poziomu 5. Nie ma on może takiej mocy w wersji arcade, ale jeżeli odpalimy aranżację pochodzącą z Segi Saturn, rozbrzmiewa nam niesamowite echo pochodzące z tego keyboarda, jaki gra nam na poziomie 5. Rayforce jest moim zdaniem pozycją wybitną. Mechanika namierzania przeciwników przyczynia się do konieczności skupienia się na dwóch rzeczach naraz. Z jednej strony musimy omijać nadlatujące pociski, a z drugiej strony musimy tych przeciwników namierzać, aby więcej w nas nie naparzali. W wielu sytuacjach wcześniejsze namierzenie przeciwników, którzy wjadą zaraz na nasz pułap, aby nas ostrzelać, będzie kluczowe, aby ułatwić sobie rozgrywkę i przy okazji zyskać jeszcze więcej punktów. W wielu sytuacjach, w wielu momentach będziemy zmuszeni właśnie do takiej wielozadaniowości. Od frontu będą nas ostrzeliwać czołgi znajdujące się na ziemi, a za chwilę w połowie naszego ekranu wjeżdżać będą na nas mechy, których jeśli nie rozwalimy w porę, no to utrudnią nam naszą grę znacząco. Strategia w tej grze jest niemalże konieczna, jeżeli chcemy i przetrwać, i naciupać jak najwięcej punktów. Grę polecam spróbować. Moim zdaniem jest to jedna z topek, jeżeli chodzi o gatunek shoot'em up. A jak sprawują się pozostałe części? O tym w kolejnych materiałach, bo myślę, że każda gra zasługuje na swój osobny materiał, więc i tą trylogię, znajdującą się co prawda na jednej dyskietce, rozdzielę na trzy osobne materiały.